Czy ja mogę pana porwać na rozmowę?
Dzień dobry. Tak, czuję się porwany.
Zapraszam, zapraszam, przejdźmy się po naszej pięknej uczelni. Oglądałam ostatnio z panem film na Netflixie, Prime Time.
O, jest taki.
Jest, jest. I chciałam powiedzieć, że nie zgadzam się z niektórymi negatywnymi opiniami, bo takie się pojawiły.
Bardzo mi miło.
<laughs> Takie się pojawiły i chodziło głównie o wątek Sebastiana, o to, że w sumie nie wiadomo, o co mu chodzi.
Nie wiadomo, co chciał powiedzieć w tak zwanym czasie antenowym prime time, wykrzyczeć do telewizora światu w ramach buntu.
Tak, tak. Tak, dokładnie. I mam...
Mi się wydaje właśnie, że to jest największa siła tego filmu, że to jest ta tajemnica.
Zgadzam się z panem, ale mam pytanie. Czy może pan wie, o co chodziło Sebastianowi?
Nie. Myślę, że każdy z nas, jakby był postawiony w takiej sytuacji, to miałby swoje jakieś zdanie do wypowiedzenia, tak żeby go cały świat usłyszał. I na tym też polegał, mam wrażenie, zabieg scenariuszowy, żeby to pozostało tajemnicą.
I dobrze, bo akurat też lubię takie niedopowiedziane historie. Gra pan też w teatrze.
Nawet chyba więcej jak w filmie.
Ostatnio... Tak mi się też wydaje. Ostatnio w Wiedźminie i też w takich już kultowych wręcz spektaklach jak Wróg Ludu czy Wesele.
Mhm.
I chciałam zapytać, jak różni się przygotowanie do roli w filmie, a w teatrze?
No, to jest zupełnie inny proces twórczy, ponieważ w teatrze bardzo ważny jest etap prób, który trwa półtora miesiąca, 2 miesiące. To są nieustające próby, uczenie się tekstu w pierwszej fazie, no a potem nieustająca praca z reżyserem i z partnerami, którzy nam towarzyszą. Więc to jest proces twórczy rozłożony w czasie. Natomiast w filmie wszystko się zdarza tego jednego dnia zdjęciowego, jeśli chodzi o poszczególne sceny. I to, co się wydarzy podczas tych dni zdjęciowych, to jest koniec, kropka.
Aha.
Zostało nagrane, jak zostało nagrane, tak zostaje.
No tak.
Oczywiście no, można się do tego też przygotować i też jest mnóstwo prób. Ja na przykład do tego prime time odbyłem z Bartkiem Bielenią próby improwizowane. Zamykaliśmy się sami w tym studio. Ta scena w ogóle powstała i ta cała relacja ojciec-syn trochę w związku z tym, że improwizowaliśmy, reżyser to spisywał, te nasze dialogi i tak powstała w ogóle ta historia. <clears throat> Natomiast no, na pewno jeśli chodzi o czas, to zawsze w filmie czy w serialu tego czasu jest o wiele mniej na proces twórczy. Dlatego się nawet mówi niekiedy, że aktor w filmie gra swoją ostatnią rolę, czyli to, co ostatnio próbował w teatrze, prawda?
Mhm. No tak.
Bo to ma gotowe.
A jeszcze drzwi.
Ja przytrzymam.
O, dobrze, dziękuję.
Raz słońce, jak tak spacerujemy, raz cień.
No, tak jak w życiu.
<laughs>
Jeszcze chciałam zapytać o coś i zapomniałam. Teraz naprawdę zapomniałam.
Spokojnie, o życie.
Tak, o życie, zawsze chodzi o życie. O właśnie, bo ja w ogóle mogę gubić pana w tym kadrze, bo jestem niziutka.
Ja się będę znajdywał.
Dobrze, cieszę się bardzo. Chciałam zapytać o... A, tak. Ostatnio jak z panem rozmawiałam przez Zooma, to rozmawialiśmy o wczuwaniu się w rolę.
Mhm.
I chciałam zapytać, jak pan wraca z trudnych, ciężkich ról do rzeczywistości?
No powiem pani, że to jest pewien mankament tego zawodu, bo nie ma co ukrywać, w teatrze, w filmie pracujemy nieustannie na emocjach. I to jest nieustanne eksplorowanie swoich emocji. W naszym nawet takim języku potocznym mówimy o eksplorowaniu bebechów, prawda? Że to jest pewna jazda na bebechach, na umiejętności poruszania tych emocji, które w nas tkwią.
Mhm.
No i potem, jeśli się dotrze do tych głębokich emocji skrywanych, to trzeba umieć też z nich wrócić, nie? Do rzeczywistości.
No, tak.
No każdy ma oczywiście swój sposób na to. Moim sposobem jest dom na wsi, rodzina, psy, koty. Moją pasją drugą poza teatrem jest ogrodnictwo, bawię się w ogrodnika.
Naprawdę?
Tak, jestem miłośnikiem kwiatów, krzewów, przesadzania.
Ma pan jakiś swój ulubiony kwiat, rodzaj? Albo krzew?
No, na przykład bardzo lubię ten czas teraz wiosenny, no bo to jest czas, wie pani, nasadzania wszystkiego i pojawiają się kwiaty jednoroczne.
Różnie.
Jednym z moich ulubionych oczywiście są tulipany, bo tulipany to jest cały proces, bo trzeba je na jesień posadzić, te cebulki, potem one jak wychodzą wraz z pierwszym śniegiem, który topnieje, to to jest ta satysfakcja, o już tulipany idą, a te tulipany tak naprawdę zaczynają kwitnąć teraz, w kwietniu, więc rok w rok nasadzam kolejne 100 cebulek w swoim ogrodzie. Chyba jeszcze piętro wyżej. Tak. Natomiast z takich ciekawostek ogrodniczych to jest taki kwiat, który się pięknie nazywa po polsku heliotrop, przez samo H. Jest fioletowy, niesamowicie pachnie.
Mhm.
I szczególnie właśnie wieczorem, kiedy zachodzi słońce, w lecie, robi się cisza, spokój, psy zaczynają ujadać, słońce zachodzi i zaczyna razem z maciejką, bo maciejka jest innym takim kwiatem wiejskim, zaczyna też pięknie pachnieć heliotrop. To są właśnie te momenty, które pozwalają mi zapomnieć o teatrze i o tych ciężkich rolach.
No i nie zdążyliśmy wszystkiego przegadać, a jeszcze miałam pytania właśnie o Akademię, bo od
No to właśnie jesteśmy w tej akademii. Tu będziemy uczyć umiejętności, bo to jest najważniejsze. Jak nauczyć się eksplorować emocje i umieć na tych emocjach pracować i robić wszystko, żeby te emocje były wiarygodne. Bo najważniejsze w tej, co się dzieje w teatrze, to jest oczywiście widz. Jeśli nas widz kocha, czujemy się spełnieni my jako artyści. Ale kiedy nas ten widz kocha? Kiedy historie, które mu opowiadamy, kiedy on się z nimi może utożsamić i one są dla niego wiarygodne. Kiedy my, aktorzy, grając te historie, jesteśmy wiarygodni, mamy tak zwaną prawdę sceniczną. I to jest aż tyle i tylko tyle.